Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu, ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że On właśnie miał wyzwolić Izraela, ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich, o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc, zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał. W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych 11, a z nimi innych, którzy im oznajmili, Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
O Panie, wzywam imię Twe, Nad bezkres fal podnoszę wzrok, gdzie morze drży w ramionach Twych wytchnienie me, bo Ciebie mam, jestem Twój.
Na początek, aby właściwie odnieść to słowo, które nam Pan Jezus daje na dzień dzisiejszy, na tę trzecią niedzielę wielkanocną, trzeba przyjrzeć się tym uczniom, którzy wyruszają z Jerozolimy, zmierzają do Emaus. Niektórzy mówią, że uciekają, ale chyba nie do końca jest to prawdziwe. Co prawda ta informacja o zmartwychwstaniu Chrystusa faktycznie, jak jest to zobrazowane w dzisiejszej Ewangelii, przeraziła ich, ale widzimy ich jako uczniów, którzy rozmawiają, rozprawiają o tym, co się tam stało. I na pewno są obrazem człowieka, który jest zawiedziony, który jest rozczarowany, bo uczniowie byli zawiedzeni i rozczarowani tym, jak się zakończyło życie Chrystusa, tego, który im obiecywał Królestwo Niebieskie, tego, który sprawiał, dokonywał różnych cudów. Obraz człowieka zawiedzionego, rozczarowanego. I w tej drodze, którą oni przebywają, podążają do Emaus, przybliża się Jezus, a oni go nie rozpoznają. Więcej nawet, On zaczyna im wyjaśniać Pisma, zaczyna im cytować Pismo Święte, które oni dobrze znają, ale nie umieją go właściwie odczytać i w jego perspektywie nie umieją też zrozumieć porażki, mówiąc w cudzysłowie porażki Pana Jezusa, nie umieją zobaczyć, że to musiało się stać, że męka była konieczna, aby dokonało się zbawienie i dopiero rozpoznają go przy łamaniu chleba, dopiero rozpoznają go po tym geście, którego dokonał tuż przed swoją męką. Te wszystkie elementy, które składają się na tę podróż uczniów, musimy je odnieść do swojego życia po to, aby umieć rozpoznać przychodzącego Pana również i w naszym życiu.
Patrząc na apostołów, którzy są rozczarowani, można by powiedzieć w cudzysłowie Panem Bogiem, rozczarowani Chrystusem, tym, że nie dokonał zwycięstwa w sposób, jaki oni by się spodziewali, ponieważ pada tam takie stwierdzenie, a myśmy się spodziewali. I oni rzeczywiście po swojemu uważali, że Pan Jezus dokona zbawienia, że to Królestwo Niebieskie będzie polegało na zwycięstwie takim politycznym, że Pan Jezus stanie na czele rewolucji, w wyniku której Żydzi odzyskają jakby swoje ziemię, swoje prawa na tym terenie, który w tamtym czasie rządzili Rzymianie. I ten obraz tych apostołów można bezpośrednio odnieść do naszego życia, do naszego postępowania, kiedy my jesteśmy też rozczarowani Panem Bogiem, czy właśnie Chrystusem, a konkretnie Jego działaniem, kiedy spodziewamy się jakiegoś cudownego działania w naszym życiu, jakiejś cudownej interwencji, a ona nie przychodzi, ponieważ uważamy, że interwencja Boża powinna właśnie polegać na tym, że obdarzy nas szczęściem, że obdarzy nas rozwiązaną sytuacją, że obdarzy nas pokojem. Tymczasem działanie Boga jest odwrotne. Najpierw przychodzi krzyż, najpierw przychodzi coś trudnego, a później dopiero przychodzi zmartwychwstanie. Później dopiero nadaje sens temu, co się stało w naszym życiu, poprzez to, że my umiemy się czegoś nauczyć, że umiemy właśnie odnaleźć właściwą intencję tego, co dokonało się w naszym życiu. Często złego, bo tych sytuacji musimy dzisiaj szukać w naszym życiu, kiedy jesteśmy rozczarowani, czy to innymi ludźmi, czy naszą osobistą sytuacją, czy właśnie spodziewanym działaniem Boga. I musimy zobaczyć, że Pan Bóg właśnie w ten sposób działa. Najpierw krzyż, najpierw cierpienie, a później dopiero zmartwychwstanie. Najpierw rozczarowanie, a później dopiero ten moment, kiedy zobaczymy, że to wszystko jednak miało sens, że Pan Bóg może wykorzystać to zło, które dzieje się w moim życiu, do czegoś dobrego, że może mnie podnieść na wyższy poziom w moim życiu duchowym. I przychodzi z bardzo prostymi środkami, które pomogą mi do tego, żebym to zrozumiał. Mianowicie z jednej strony ze słowem, bo wyjaśnia im Pisma i to jest dzisiaj ta rzecz, na którą powinniśmy się w sposób szczególny zatrzymać, czy my sięgamy po Pismo Święte, czy szukamy tam rozwiązania swoich problemów, czy mamy taką praktykę w ogóle lektury Pisma Świętego, bo często zrzucamy czy odpowiedzialność na Pana Boga, mówimy, że nie rozumiemy Jego działania, a okazuje się, że tak naprawdę nie słuchamy Boga na co dzień, ale kiedy dzieje się coś złego, łatwo stawiamy Go na ławie oskarżonych, a z drugiej strony mamy Eucharystię. To przy sprawowaniu Eucharystii, kiedy Pan Jezus połamał chleb, to wtedy oni Go rozpoznali i my też rozpoznamy działanie Boga na adoracji w czasie mszy świętej. To też jest pytanie do nas, czy temu Środkowi, jakim jest Eucharystia, adoracja Najświętszego Sakramentu, czy poświęcamy temu czas, czy my znajdujemy czas dla Boga właśnie w tym miejscu.